Zakażenia dróg oddechowych dzielimy w uproszczeniu na zakażenia górnych dróg oddechowych i dolnych dróg oddechowych. Jeśli Państwo domyślacie, zakażenia dolnych dróg oddechowych, zapalenie oskrzeli, zapalenie oskrzelików, zapalenie płuc, ma znacznie większy ciężar gatunkowy niż zakażenie górnych dróg oddechowych, popularnie określane mianem przeziębienia. Jeśli chodzi o etiologię, czyli przyczynę zakażeń dolnych dróg oddechowych, no to na pierwszy plan wysuwają się trzy wirusy. To jest grypa, to jest R S V i to jest COVID dziewiętnaście, czyli SARS-CoV dwa. Czyli mówiąc krótko, grypa jest jednym z najważniejszych czynników tych groźniejszych zakażeń dolnych dróg oddechowych. Szczepionki przeciwko grypie są szczepionkami zabitymi. Co to znaczy? To znaczy, że zawierają zabite, rozkawałkowane i oczyszczone wirusy grypy. Automatycznie jak coś jest zabite, no to nie może ożyć, nie może się mnożyć, czyli jedno jest pewne. Po szczepieniu przeciwko grypie nie możemy wskutek tego szczepienia na grypę zachorować. Oczywiście takie nawet zabite wirusy wywołują pewien odczyn, więc ręka w miejscu szczepienia może nas boleć, możemy mieć stan podgorączkowy przez jeden czy, czy dwa dni. Natomiast odporność, która powstanie, sprawi, że w razie kontaktu z grypą, a w przypadku chorób, które się przenoszą drogą kropelkową, w przypadku mieszkania w dużym mieście, gdzie, proszę Państwa, jeździmy komunikacją miejską, no już sama nazwa komunikacja publiczna powinna dać nam do myślenia. Później idziemy, proszę Państwa, do na przykład zatłoczonego miejsca, na przykład do centrum handlowego, do, do powiedzmy, do, do, do apteki, gdzie, gdzie jest sporo chorych w sezonie infekcyjnym, do przychodni, gdzie w poczekalni też z wieloma osobami mamy kontakt. No to wszystko nas naraża na zakażenia dróg oddechowych. W czasie szczytu grypowego, który zazwyczaj ma miejsce od grudnia do, do marca, nawet do kwietnia, tych zachorowań na grypę jest bardzo dużo, co oznacza, że, że no trudno tej grypy uniknąć, bo nikt z nas nie potrafi wstrzymać się do, do oddychania przez dłużej niż minutę, a niestety w tych narażonych miejscach spędzamy znacznie więcej, znacznie więcej czasu. No i wówczas zarażamy się. Jak mamy szczęście, to chorujemy łagodnie. Jak mamy mniej szczęścia, chorujemy ciężko, rozwijają się powikłania, może potrzebny będzie szpital. Jak ktoś już jest bardzo schorowany i wiekowy, no to grypa może zabić. Natomiast dzięki szczepieniu jakby chorujemy jak osoba młodsza, no bo mamy tą odporność i wtedy chorujemy tak, jakbyśmy mieli te dwadzieścia czy trzydzieści lat mniej. A co to oznacza w praktyce, to uniknięcie szpitala czy zgonu, to sami Państwo rozumiecie. W przypadku szczepienia przeciwko grypie jakby najważniejszym problemem to jest to, że to szczepienie trzeba powtarzać. No bo są szczepienia, które nam wyszły bardzo dobrze, na przykład szczepienie przeciwko żółtej gorączce. Jedna dawka na całe życie mam odporność. Szczepienie przeciwko różyczce. Jedna dawka, do końca życia na różyczkę nie zachorujemy. Szczepienie przeciwko odrze. Dwie dawki, Do końca życia mamy spokój. Podobnie z ospą wietrzną. Dwie dawki, mamy do końca życia spokój. Bardzo dobre szczepionki. Dlaczego w takim razie szczepienie przeciwko grypie wymaga powtarzania co roku? Dlatego, że wirus się zmienia. W pewnym sensie ta odporność, która powstaje, te przeciwciała są jak pieniądze po ich wymianie. Stają się bezwartościowe, czy praktycznie bezwartościowe. Także niestety musimy się na nowy sezon przygotowywać. Jeżeli ktoś, komuś się wydaje, że to jest dużo, to zwróćcie Państwo uwagę na swój telefon. Ile razy on wymaga aktualizacji? Ja mam telefon, już nie powiem jakiej marki, żeby nie było product placement, ale mniej więcej co pół roku albo częściej on domaga się aktualizacji. I dokładnie tak samo jest z odpornością przeciwko grypie. Wirus mutuje, zmienia się, więc my musimy tą odporność aktualizować. Grypa jest chorobą zaraźliwą. Co to znaczy? My możemy być młodzi i zdrowi, ale mieszkamy na przykład z dziadkami albo odwiedzamy ich. Możemy nawet nie zauważyć, że mamy pierwsze objawy, a już jesteśmy zaraźliwi dla otoczenia. I my, proszę Państwa, zarazimy później te, te osoby wrażliwe, one trafią do, trafią do szpitala. I potem to na naszych, ta odpowiedzialność na naszych rękach będzie spoczywać. Także lepiej tego uniknąć.